Wczoraj pytałam o klątwę rodzinną, powiedziała Pani, że działania magiczne, które ograniczają, tak, bo to nie była klątwa rodzinna. Więc jak się ich pozbyć, bo nie wiem. Można napisać do mnie, ale może Pani najpierw już tak w ramach po prostu mm, szybkiego działania zastosować poniższy rytuał. Tylko trzeba go zrobić w pełni, czyli pierwszego września teraz. Potrzebować Pani będzie trzynastu białych świec. Nie mam tu przy... A, i najlepiej, najlepsze świece to są takie podłużne, słuchajcie, ale samostojące. Tak, czyli takie słupkowe. Poczekajcie, bo siebie nie widzę. Czy wy widzicie? O, najlepsze, bo one mają kształt odpowiedni pod tytułem słup, y, jest dłuższa, <laughs> tak, nie jest to podgrzewacz, a sama stoi, nie potrzeba, można na tacy postawić w wannie, nie potrzebuje jakichś świeczników wybitnych. Więc trzynastu takich białych świec. Wanna z wodą. Wanna z wodą, do której pani wejdzie. Wsypuje pani do tej wanny kubek soli morskiej, albo kłodawskiej naszej, albo himalajskiej soli. Kubek. Jedną łyżkę szałwi, jedną łyżkę lawendy, jedną łyżkę rumianku i to proszę wybełtać. Potem się pani spłucze. To na spokojnie. I przed wejściem do tej wanny stoi pani nago i nago pani mówi. Co zostało uczynione, to uczynione. Niechaj teraz będzie odczynione. Poprzez światło księżycowej pełni niechaj zniknie. Oczyść mą duszę z chorób i plam. Pozwól odwrócić krzywdzący mnie czar i zdejm ze mnie to złośliwe przekleństwo. Jako wchodzę teraz w to miejsce uświęcone, przywróć ulgę memu duchowi. Co zostało uczynione, to uczynione. Niechaj teraz będzie odczynione. Poprzez światło księżycowej pełni niechaj zniknie. Oczyść mą duszę z chorób i plam, pozwól odwrócić krzywdzący mnie czar i zdejm ze mnie to złośliwe przekleństwo. Jako wchodzę teraz w to miejsce uświęcone, przywróć ulgę memu duchowi. Bierze pani kąpiel piętnaście dwadzieścia minut, nie żeby myć się mydłem, tylko poleżeć w tej wodzie. Dobrze jeszcze zanurzyć się od stóp do głów. Ja wiem, że wanny są różne, ale można najpierw stopy, potem głowę, <laughs> także spokojnie trzeba sobie radzić. I potem pani spuszcza tą wodę, bierze prysznic, zmywa te, bo się przykleją te zioła, ja to wiele razy zrobiłam, więc wiem, że się przykleją. Spłukuje pani to, najlepiej związać włosy, od razu mówię, i nie czepek, bo trzeba się zanurzyć całemu. I można to powtarzać w każdą pełnię. To jest bardzo dobry rytuał. Yy, próbować, próbować. Jeżeli się nie uda, będzie pani dalej czuła ciężar. Jestem. <laughs>